Hej! Jak widzicie, tutaj jest torba. I w ogóle dzisiaj jest czwartek i była wigilia klasowa. Napiszcie w komentarzach, czy wy mieliście wigilię klasową. Czy wy po prostu nie macie w szkole, bo ja miałam. No i się tak ubrałam. Taka spódniczka, tutaj bluzka. No i takie, zobaczcie, to mam takie. Ja byłam przez tak, no jakby byłam chora, więc w mojej klasie robili takie fajne choineczki i świeczki, ale ja tego nie robiłam. No. To już możecie sobie tutaj zaglądać. Ja już tą paczkę otwierałam w szkole, bo nie mogłam się doczekać, co tam będzie. Nie wiem, czy widzieliście. Ale weźmiemy pierwszą rzecz. Weźmiemy to sobie o takie coś. Zobaczcie, to jest jabłko, ale nie takie zwykłe jabłko. To jest z napisem Wesołych Świąt. Jest takim prezentem i stwierdziłam, że ja go zjem, ale ja zrobię zdjęcie, bo... O, właśnie, napiszcie w komentarzach, co wy dostaliście, jak mieliście Wigilię, co wy dostaliście od Gwiazdora, czy mieliście jakieś warsztaty? No to jest takie jabłuszko, ja sobie zrobię tego zdjęcie i sobie zjem. Tylko troszkę mnie to zastanawia, że to jest tak jakby było zgniłe to, ale no. A i widzowie, będzie, ja jadę na ferie do Lądku Zdrój i będę wam nagrywać, bo nie wiem, może pokażę wam, jak wygląda mój pokój, no. Taki domek i może gdzieś tam jeszcze wam coś pokażę. No, to kolejna rzecz. To jest taka malutka, ale to dostałam od koleżanki z Ukrainy, bo jedną bardzo lubię. To jest taki miły liścik. Zobaczcie, ona bardzo ładnie umie malować. Tutaj taki narysowała choinkę, aniołki, serduszka. Takie. I tutaj jeszcze z tyłu taki prezencik i serduszko. Okej, to otwieramy. Ja już to wszystko widziałam, ale też wam pokażę. Ona jest Ukrainką, więc nie za bardzo umie pisać po polsku, ale wam przeczytam, jak ona napisała. Tak za bardzo niepoprawnie, ale potem wam napiszę tak. Dobrych świąt, żeby ty, Lidka, byś... A, to jest zdrowa. Tylko napisała zdrowa i tutaj od Marcharyty. No. Zobaczcie, tutaj tak piszę. No, czekajcie. Okej, przeczytajcie sobie. Tylko tutaj od tego zaczynajcie.
Ona tak pisze właśnie. Sobie zatrzymajcie. No. I ona tutaj narysowała na przykład gwiazdeczkę. O. Tu. <laughs> No. Ja tu narysowała na przykład tutaj gwiazdkę, serduszko, tutaj flagę Ukraina i Polska, marchewka i tutaj taki krzyżyk. No. I jeszcze tutaj napisałam Margarity. Ej, tutaj zobaczcie, bardzo ładnie tutaj mamy kominek. Kominek, choinki, gwiazdy, tutaj pełno jedzenia. Super. Teraz to już taka najlepsza rzecz. Rzeczów, czyli taka już największa rzecz. To pokażę, ale dam wam... Nie. Bo wiecie co? Bo chłopacy dostali też to jabłko. I to takie same, tylko że oni dostali zamiast tego prezentu, który my mieliśmy, dostaliśmy, to oni dostali Hot Wheelsy. No, chyba wiecie, o co mi chodzi. No to jeden mój kolega dostał takie mega fajne, bo dostał z klocków Lego. Hot Wheelsa, wiecie, o co mi chodzi. No to on mógł sobie go otrzymać, to było mega fajne. Dobra, to przechodzimy do tego ostatniego. To jest taka zdrapywanka. Dostaliśmy. Niektórzy dostali takie dziewczyny, niektórzy dostali z zwierzakami, a ja dostałam akurat z tym. Chciałam zwierzakami, bo było super, ale nikt nie chciał się ze mną wymienić. Trudno. Tu widać, że no, jest od 3 lat, ale to nie ja wybieram. I tutaj mamy pokazane, jakie są. Tu. Nie ma pokazanego tu jednego, bo jednego akurat to tutaj go nie ma, bo ja go robię właśnie. No. Ale mi się najbardziej z tych tutaj podoba to słońce. O. To. Dobra, to wam pokażę wiem wszystkie i pokażę wam wszystkie szablony. Oczywiście jak taka zdrapywanka, to nie musi być jakiś patyczek. No to taki każdy dziewczyna miała taki oto plastikowy. No. Więc już wam pokazuję. To jest... Nie, wszystkie to są. A no, to są wszystkie. No. Teraz to ja go tego robię, bo zaczęłam już w szkole robić no właśnie tego.
O, go będę robić. Bardzo fajne w ogóle, bo ja bardzo lubię takie rzeczy. Czekajcie, to wyjmę. Zobaczcie, ja już tutaj robiłam rakietę. No. No to mogę wam zrobić. Tylko gdzie jest ten patyczek? Ja go nie muszę mieć tego patyczka, bo mam dużo takich właśnie. Mam dużo takich, zobaczcie. No. Takie. I on tu ma dwa strony. Jeden taki grubszy, żeby można tak szybciej. Ale ja używam tą stronę. Dobra, to troszkę zrobię i widzimy się, jakoś troszkę zrobię. I to zrobię te tutaj kontury. Czekajcie, wam pokażę, bo ja trzymam kamerę i tą. Dobra, ja zrobię te takie kreseczki, to zrobię tu. Okej, ja będę robić i wam coś powiem. Ja miałam takie coś, dostałam na urodziny. Tylko jak będziesz skrzypiać, to ja takie dostałam na urodziny. Tylko taki zeszycik dostałam i tam były różne takie wzorki. To nie było takich kolorowych, na przykład jak tutaj. Tylko były takie, no, jakby to powiedzieć, taki zeszycik, no to były tam brokatowe, ale były tylko złoty i srebrny. No. A dajcie znać, czy wy takie też mieli, takie coś podobnego mieliście. Bo ja mam tego w sumie dużo, ale zawsze mi się te patyczki gubiły i już tego nie miałam. Ale jakby co, jak wam się zgubią, to nic nie szkodzi, możecie sobie wziąć po prostu wykałaczkę. I też dopiero co to odkryłam. I widzowie, jak dacie, no to mało osób nie ogląda, to niech dacie, jak 20 łapek w górę dacie, to zrobię wam, jak będą ferie i pojadę, to wam coś tam nagram, jak jechałam i takie tam rzeczy. I tam wam też pokażę. Bo my zawsze mamy tak, że zawsze jak gdzieś jedziemy, rzadko gdzieś na przykład w góry, czy tam nad morze, to zawsze jak idziemy na obiad, to bardzo często jedziemy do galerii albo zatrzymujemy się przy McDonaldzie. Bo McDonald's jest, jak gdzieś się jedzie, to bardzo, u nas bardzo często, jak jedziemy, to bardzo często są te McDonaldy. No, chyba jeszcze mam, bo jeszcze mam dużo do zrobienia. Okej, nie powiedziałam wam, ale jeszcze zrobiłam tutaj te kropeczki i zrobiłam jeszcze tutaj to.
No i to już jest wszystko z prezentów, ale napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym otwierała z wami, jakie dostałam prezenty na Wigilię, taką rodzinę. I pokażę wam torebkę, ona tak wygląda. Taka. Były jeszcze z reniferkiem dla dziewczyn, ale ja wzięłam sobie takie, bardziej mi się podobały. No, ja już otworzyłam okienko dzisiejsze. Ja wam nie otworzę, więc wam nie pokażę, więc teraz już możemy kończyć. Dobra, to pa! No, pa, pa! Pa, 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 pa!